No, 2019 rok na drogach, jeśli idzie o ich rozbudowę, myślę, kojarzył się pozytywnie w tym sensie, że otworzyliśmy 460 kilometrów dróg i to jest drugi tak dobry rok w historii budowania dróg w naszym kraju, ale z drugiej strony pewnie wiele osób, wielu kierowców pamięta, że to był rok takiego, w moim przekonaniu, słusznego czyszczenia budów i wyrzucania, mówiąc brutalnie, firm, które nie realizowały tych inwestycji. Przede wszystkim tutaj mam na myśli firmy, część firm włoskich, hiszpańskich, więc znów mamy powtórkę z tego, co było przed Euro 2012, kiedy w pierwszej kolejności rzeczywiście padały kontrakty realizowane przez te firmy, które tutaj nie miały zaplecza sprzętowego, ludzkiego. W roku 2020 tych inwestycji zakończonych będzie już zdecydowanie mniej, bo to jest około 120 kilometrów. No i trzeba powiedzieć, że widać już zaczyna nam się sklejać powoli siatka dróg ekspresowych. No, mamy całą już S8 na swoim przebiegu. S7 mamy na przykład już pełen przebieg na terenie województwa świętokrzyskiego, bo udało się wcześniej zrealizować brakujący fragment, czyli obwodnicę Skarżyska Kamiennej, ale w tym kontekście 2020 rok to myślę będzie dobra informacja dla tych, którzy często podróżują S18. Tu już mamy dzisiaj 150 km, gdzie jedziemy ciągiem, ale myślę jeszcze jest ważne wąskie gardło, jakim jest Kołbiel i słynne rondo w Kołbieli. Ten fragment także powinien być w roku 2020 skończony, no i będziemy mieć pełen ciąg z Warszawy do Lublina. Niestety wszystko wskazuje na to, że nie uda się oddać w pełni południowej obwodnicy Warszawy. Tam wiedzieliśmy, że mamy problem z mostem, bo najpierw była powódź, potem była susza i tutaj były problemy techniczne z realizacją tego fragmentu południowej obwodnicy, ale okazuje się, że też i przy tunelu, i przy wiaduktach na terenie Mazowieckiego Parku Krajobrazowego są jakieś problemy. Pytanie, czy będziemy mogli znowu liczyć na to, w cudzysłowie, że jakieś umowy zostaną zerwane i gdzieś inwestycje staną. Wydaje się, że to najgorsze mamy już za sobą, że rzeczywiście tam, gdzie to nie szło, gdzie były problemy, Generalna Dyrekcja zerwała kontrakty. Teraz jeszcze nie wszędzie są firmy wybrane, ale w wielu już przypadkach mamy oferty i wiemy, że trzeba dopłacić. Na szczęście te pieniądze większe za zgodą ministra finansów są przekazywane, ale myślę, że możemy też oczekiwać stabilizacji, jeśli idzie o ceny. Ceny usług, ceny produktów, stali, betonu, asfaltu. Natomiast dużą niewiadomą jest kwestia rąk do pracy. Tu wszystkie już dane pokazują, że będzie mniej chętnych z Ukrainy, a to był ten kraj głównie zasilający nas w pracowników. Mniej chętnych z Ukrainy chce do nas przyjechać. W marcu otwiera się rynek niemiecki, także Czesi mocno tutaj inwestują w przyciągnięcie rąk do pracy z Ukrainy, więc to, co firmy zgodnie mówią, boją się przede wszystkim, jak będzie wyglądał rynek pracy i czy będzie kim realizować inwestycje, zwłaszcza że to czekamy jeszcze kilka tygodni, gdzieś w lutym powinniśmy otrzymać od rządu kolejny duży program inwestycyjny, 100 obwodnic. Koszt około 20 miliardów. Prace zostały zakończone nad tym programem, on zaraz przybierze jakąś formę ustawową. W lutym ma być zaprezentowany opinii publicznej, a więc z jednej strony się cieszymy, kolejne pieniądze, kolejne obwodnice, bo one są potrzebne, no ale znów więcej pracy, a niestety wszystko na to wskazuje, mniej rąk do pracy w 2020.